Siema, witam was w kolejnym odcinku. E, tak jak doskonale wiecie, dalej próbujemy stworzyć tutaj Galię. Na razie udało nam się tutaj taki kawałek ziemi zagarnąć Armoriką, e, więc jest to jakiś tam swojego sp- e, sposób sukces. E, tutaj Rzym przegrywa i to jest zdecydowanie nie jest sukcesem Rzymu. Chyba spróbowali zaatakować za wiele prowincji naraz e, i to jest ten niestety opłakany koniec. No dobra, kontynuujemy. Tutaj się nasze markety budują. My mamy jeden problem, i to dosyć gruby. Mamy tutaj trzynaście tysięcy jednostek, które są na tej wyspie. Mogły być równie dobrze tutaj. Z którymi tak naprawdę one się nie mogą tu przemieszczać, bo potrzebowalibyśmy czternastu okrętów, a na razie nie mamy w ogóle po co iść w okręty. Więc tak, więc one tu są, ale jest jeden plusik. One są pod władcą, który ma w tym momencie sześćdziesiąt osiem lat, więc on musi wykitować niedługo. Więc tak by się tego pozbędziemy w ten sposób. Ale co możemy zrobić dosyć ważnego, to teraz to government, zobaczmy, kto w tym momencie przejął władzę. sto procent ma tak. I dobrze, loyalty, loyalty, prominence, uh, succession support, succession support, ok. Ja bym ciebie nie za bardzo chciał tutaj widzieć. Our current ruler, ok, więc ok, więc size of return, ok. Więc tutaj za dużego wyboru nie mamy i tak, i tak padnie na coś złego. Ok. No to trzeba to zdzierżyć, bo nasz, no jakby nie było, władca zaraz z tym światem się niestety pewnie pożegna. Szkoda mi bardzo tych jednostek, które są tak uwięzione, no. Bo moglibyśmy coś tutaj powojować. No jakby co, to zbudujemy po prostu flotę na razie. Mamy i tak aggressive expansion na dość wysokim poziomie, więc nie mamy co kozaczyć. Możemy sobie spokojnie tutaj poczekać. Damy sobie może w tym odcinku taki czas trochę na odbudowę, zjednoczenie i może też jakby wywiązanie się z innych tutaj zobowiązań, czyli na przykładowo tego, żebyśmy jednak zwiększyli technologię, bo też na tym nie jesteśmy za wysoko. czterdzieści dwa punkciki. Więc co tu możemy zrobić? Na pewno możemy zrobić tak, że zrobimy promocję tutaj. Mamy trochę tych punktów, które są do wydania.
Ok, Black News, czyli już nam nasz wódz e, odszedł. Więc e, zobaczmy tutaj, co możemy zrobić. Ok, od góry samego supply limit ważne, ale nie aż tak ważne. Aggressive Expansion Impact mega ważne. Dobra, zobaczmy. To jest jednostka bezliderowa, więc ktoś tutaj jest jeszcze loyal to Dixus. No ale no, to tak naprawdę nie wiem, dlaczego jesteście lojalni komukolwiek, bo tam nikogo za bardzo nie ma. Mm, Arrange marriage. Spróbujemy tutaj poszukać jakiejś sobie partnerki. Teraz osoby z mm, słabymi nerwami, proszę tutaj na to nie patrzeć, bo tu będzie e, marriage z osobą, która naprawdę ma... O mój Boże, zrobię to. Zrobię to. Siedemnastolatką. Tragedia. Nie, nie wiedziałem, że jestem do tego zdolny. Mhm. Więc to jesteś nasz tutaj główny dowód. Okej. siedemdziesiąt lat, więc ty i tak pewnie tutaj za długo nam nie zagościsz. Myślę o, o tym. Nie chciałbym za bardzo, ale kim jest... Takiego, takiej osoby w ogóle nawet chyba już nie ma. To są chyba osoby, które zmarły, tak? Tak patrzę, czy on tutaj gdzieś się przewija. No nie widzę go. Jakiś Bóg? No może i tak. Was możemy tutaj wszystkich jakby jednocześnie skasować. Możemy... No dobra, jakbym zrobił tak. Tylko boję się, że tutaj cholera... Hmm. Create a new unit. Ok, a zróbmy tak. Zróbmy tak, zróbmy tak, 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 tak. Ok. To tak zrobimy i tak zrobimy. Select. Destroy. Ok, to to zrobiliśmy. To też na razie zniszczymy.
Tu przydzielimy jakiegoś dowódcę. Powiedzmy ciebie. Zobaczmy, jak to pójdzie. W ten sposób sobie tutaj poukładamy rzeczy. Powinniśmy nagle zarobić kupę kasy. I tak też się dzieje. E, oczywiście ta armia to tak nie bądźmy tacy pewni, bo ona zaraz gdzieś tam tutaj wykiełkuje. I to dodatkowo niesterowana przez nas w żaden sposób. E, I to jeszcze w jakimś dziwnym miejscu pewnie tak się wydarzy. Taxes, ok, jak najbardziej. Commerce, zrobi się to wygląda. Dobrze. Ok, już gdzieś jakaś armia nam rośnie. Ok, już, już widzimy. Czy jednak ta armia, która tutaj e, się nam układa, ok, create army yet. Mm, to trzeba szybko zrobić, żeby ona nie była też e, za duża. Taka jeszcze jest w miarę do kontroli. Tu też to wygląda dosyć dobrze. E, ok, więc tu monthly government loyalty to też bym chciał, bo jednak government jest też dla nas ważny. Tu sobie spokojnie odkładamy pieniążka, więc to działa na naszą korzyść. Wszystkie w ogóle rzeczy teraz działają na naszą korzyść, bo ten cały czas, który my spędzamy, to on wpływa na naszą korzyść. Ja nie wiem, czy nie przesadziłem <laughs> trochę tutaj z tym ślubem siedemdziesięciojednolatka z teraz już dziewiętnastolatką, ale to już, to już spoko. Eee, Okej, za darmo dostaniemy jeden stability, yes please. I mamy jeszcze w zapasie tyle. Okej. Więc jak na razie to wszystko wygląda dla nas bardzo, ale to bardzo pozytywnie. Eee, można by już powoli tutaj myśleć może o jakiejś wojnie. Eee, prezenty jeszcze dla nas dają, ok. Trade'y. Jak najbardziej przyjmę. siedemnaście. Uch, ładnie, ładnie idziemy z kasą. Eee, manpower. Manpower też dosyć ładnie to rozwija. Eee, teraz zobaczmy tak, technologia. osiemdziesiąt trzy, eee, więc też jest spoko. Możemy też tu trochę jeszcze wykrzesać troszeczkę więcej z tego. Nawet można jeszcze więcej wykrzesać. Zobaczmy technologię teraz. Ok, osiemdziesiąt pięć to już tak sobie jesteśmy na tutaj granicy e, takiej orientalnej, bo tu już więcej, więcej pewnie uzyskać nie uzyskamy. Więc możemy sobie poczekać.
Dobrze. Tu zaraz otrzymamy kolejny e, możliwy bonus. Hold Triumph, ok. Monthly Tyranny, Diplomatic Reputation, ok. Wszystkie fajne. Army Recovery też bardzo fajne. Primary Culture, Happiness bardzo fajne. A więc wezmę to. Omen Duration, no nie potrzebujemy w tym momencie. Ok, kto nam tutaj zmarł? Kto nam tutaj zmarł? Który dowódca? Ty mówisz, tak? Ty mu powiedziałeś nam pas. Ja cię utrzymam. Eee, albo nie. Nie, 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 nie. Na razie dysbanduję, co się da. Dysbanduję, co się da. Zrobimy to trochę w inny sposób. Mam nadzieję, że to wyjdzie nam, bo chcę zaoszczędzić masakryczną ilość Black News. Ok, więc nam tutaj nasz lider zginął. To jest Black News niestety, bo naszym głównym tutaj od technologii militarnej będzie sierota. Was też disbandujemy jak najbardziej. I zobaczmy teraz. Powinny teraz jak grzyby rosnąć nam nowe oddziały wojskowe. Jak na razie nie rosną. A tutaj widzę, że, że budują. Okej, niech budują nie naszym kosztem. Mamy szesnaście tysięcy. Okej, bardzo, bardzo przepiękna kasa nam tutaj wpada co miesiąc teraz. Chyba do końca tego odcinka po prostu zrobimy odcinek o tym, jak skumulować kasę w największą e, możliwy, krótszy sposób, bo e, taki jak na razie jest tego przesłanie. O, i tak jak widziałem, że to będzie. Mówiłem, że tak będzie. Tak, myślałem, że tak się komputer zachowa i się zachowa. Dobudowuje i to znacznej ilości jednostek do, do tych, które istnieją. A więc dobrze, że tak się, a nie inaczej zachowaliśmy. Eee, Jak na razie tutaj nie zamierza, widzę, komputer inwestować w budowę innych jednostek. Sacrifice nie potrzebuje, Duration nie potrzebuje, Recovery potrzebuje, ale nie aż tak bardzo, Tyranny nie potrzebuje. Heavy Enterprise, Supply Limit to potrzebuje z tego całego grona. Więc tutaj mogę się teraz zastanowić trochę nad jakąś budową, nazwijmy to armii. Ok, więc zróbmy teraz tak. Religion. Szlachtujemy świnie.
Okej, więc teraz City of Rome can gain four test. Okej, weźmiemy, jak za darmo to z chęcią możemy wziąć. Okej, czternastka tu już jest. siedemnaście. Wy jeszcze dalej budujecie tutaj jednostki. Budujecie, więc to jeszcze nie jest ostatnie słowo, które powiedzieliście, widzę. Więc tu wy dojdziecie do piętnastu, do piętnastu dojdziecie. No okej, no taka solidna armia. Żebyście tylko po prostu cały czas dalej budowali, bo to, bo to będzie tragedią. Okej. Tu technologia, widzę, nam się rozwija bardzo ładnie. To teraz tak. Ee, trzeba byłoby pomyśleć może, bo już nam schodzi poniżej dziewięćdziesięciu już zeszło. No tak, to już, to już można pomyśleć tutaj spokojnie o jakimś takim ciekawym wojsku z naszego rozdania. A jakie by nas wojsko interesowało? Może jeszcze trochę poczekajmy, ale ja bym chciał stworzyć armię. E, o, i możemy to zrobić. Super. Bo chciałbym stworzyć e, taką dosyć ciężką, ciężką, nazwijmy to ciężką, ciężkie oddziały. Czyli, e, okej. Tu jest bardzo interesting situation, bo wy nie dajecie sobie za, za, za spokój. Slaves, okej. Wolę slavesów oczywiście, tak. No rośnie tam tutaj nasz przybytek ludności. E, już, oho, ho. Przybyły nowe prawa, więc okej, zobaczmy. National tax, okej. Freeman output. A więc no tutaj co mogę dużo powiedzieć. E, tak, zawsze jest mile widziany. Dodatkowy. Fort maintenance, ok. Economy, zobaczmy. Ok, więc to jest ten wydatek, tak. E, no mamy trochę tych fortów. Mogę tego fortu jednak nie brać. No ale już ok. E, to był ten jeden tutaj wydatek na ten fort. To teraz tak. E, mamy jednostki. Wy już byście przestali trochę tego budować, tych wojsk, bo przekroczycie mi tutaj limit, którym e, chciałbym się sugerować. Mhm. Wy macie tutaj trójeczkę, tu trójeczkę małą. No więc okej, mi tak pasuje. No dobra, no to teraz jak już coś tu robimy, to możemy też tu stworzyć jakiś oddział e, ciężko zbrojny. Czy poczekamy sobie może jeszcze trochę na, e, na kumulację pieniążka. No poczekajmy na kumulację pieniążka. Nie potrzebujemy na razie tutaj żadnego konfliktu e, prowadzić. Tego się boję najbardziej.
Okej, tu nam odszedł. O mój Boże, takie sieroty mam aż mocne. Zróbmy go, bo przecież impact. Jakaś kompletna e, nie dojdę. E, zobaczmy technology, technology. E, piątkę, Jezus. Tutaj widzę, że po prostu naprawdę mamy jakiś e, rozwijających się do tyłu ludzi. E, chyba genetyczne jakieś problemy mamy z naszą tutaj e, oratory power. Nie potrzebujemy, nie potrzebujemy. Okej. Więc jakoś tak to rozwiązanie wybra- wybrałem. Tutaj skumulujmy pieniążki i zróbmy tak, że poczekajmy jeszcze trochę. Niech się skumulują te pieniądze. To będzie nasz taki jakby, nazwijmy to, e, zapasowy zestaw. Tutaj to w ogóle widzę, że pięknie budują armię nasi sojusznicy, e, która sama e, wymiera tam. Monthly Generality. Okej, to bym chciał, bo to jest dosyć ważne, w szczególności, że nie płacimy najwyższych tych już e, utrzymań dla nich. No dobra, no więc tak naprawdę możemy powoli zawijać do brzegu z tym odcinkiem. Aha, oni dlatego to robili, bo tu jakąś wojnę prowadzili. No i dobra, niech sobie prowadzą wojnę. E, tax może być. Więc tutaj każdy, jakby nazwijmy to miesiąc, jest dla nas naprawdę e, ważny. Okej, któryś z naszych dowódców tutaj sobie zmarł. Ja nie wiem, czy ja nie przesadzam już powoli. Ja chyba nie. Jak to uda mi się zrobić, to już będzie w ogóle kozak. O mój Boże, ja nie wiem, że to... Ach, myślałem, myślałem, że już złapałem Pana Boga za pięty, ale jednak nie. E, aż tak nie możemy tego obniżyć. Okej, udało nam się tutaj. No dobra, tak naprawdę to teraz i tak musimy poczekać na rozwój tych oddziałów, które tu się tworzą.
One dopiero, dopiero, dopiero powstają. Okej. Tu ewidentny oddział jest taki Deception. A w jakim będziecie? Hit and Run. Tak myślałem, że Hit and Run będzie najbardziej pasujący. No dobra. Expansion bardzo ładnie wygląda. To też, więc jak na razie wszystkie współczynniki, które potrzebowałem, wyglądają bardzo dobrze. Tribute income, assassinate cost, ok. Monthly tyranny nie potrzebujemy. No, bym potrzebował, ale ale wezmę to. Bo jednak ciężką e, piechotę będę chciał mieć tutaj w większej ilości, więc to się wszystko pokładało dla mnie pozytywnie. Tutaj prowincjale, ok. Nie jest tak, myślę. E, Clan Boy, ok. Nie, nie oddajemy. Interesting. Ok. Więc tak naprawdę e, straciliśmy grain. A to nas, to nas bardzo martwi. Military force. Starting, ok. No dobra, tak to zróbmy. Przynajmniej jakiś tam plus, jakiś tam. To jest najlepsze określenie. Zobaczmy, czy oni tutaj nie przesadzają z tymi wojskami też przypadkiem. Nie, nie przesadzają. Jest to całkiem spoko. Ale to będą chyba takie piętnastki budują. Czy to trzynastki będą? No, będziemy mieli pod piętnaście albo czternaście, zatrzyma się. No dobra, w tym momencie możemy ten odcinek zakończyć. On taki dosyć spokojniejszy, co możemy pokazać, że Rzym cały czas jest tutaj e, brutalizowany przez e, swoich sąsiadów, więc trochę się zatrzymali. My trochę wyhamowaliśmy tutaj z Aggression Expansion na spokojnie, e, więc to jest dla nas e, też pozytywna sytuacja. Co jest ważne, my sobie tutaj odbudowaliśmy gospodarkę. Te punkciki w przerwie, żebyście musieli patrzeć, wydam na marketplace'y, żeby wzmocnić gospodarkę wewnętrzną, albo ewident, ewentualnie rozdam też również na granaries, żeby nam ten Przyrost naszej populacji rósł jeszcze szybciej. Co prawda już się rozpędził. I to naprawdę widać, że się rozpędził, ale może być to jeszcze wyglądać jeszcze lepiej. E, władca nie mam aż takiego starego, więc też nie jest problem. I tyle. Tak naprawdę jedyne, co mogę was prosić na sam koniec, proszę o subki i lajki. Naprawdę. Musimy przebić tą liczbę stu. E, cały czas potrzebuję przebić tą liczbę stu subskrypcji. No nie mogę tego zrobić. Boli mi to straszliwie i chciałbym waszej pomocy. Na razie, siema.